Maciej Wolny, witam Państwa ponownie na antenie telewizji w Polsce kropka p l. Kolejne gorące pytanie przed nami. Pytanie dotyczące nowelizacji ustawy o Sądzie Najwyższym, bo Senat w środę wieczorem przyjął jednogłośnie tę nowelizację o ustawy właśnie o Sądzie Najwyższym. Między innymi nowelizacja likwiduje Izbę Dyscyplinarną tego sądu. Do ustawy wprowadzono blisko dwadzieścia dziewięć senackich poprawek wypracowanych na posiedzeniach komisji. I teraz pytanie, co się też stanie z tą nowelizacją w Sejmie, czy te poprawki zostaną przyjęte, czy odrzucone. O tym wszystkim porozmawiam z moimi Państwa gośćmi, którymi są pani poseł Marta Kubiak, Prawo i Sprawiedliwość. Pani poseł, kłaniam się, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I pan poseł Jarosław, Jarosław Rzepa, Polskie Stronnictwo Ludowe. Panie pośle, dzień dobry, również witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa serdecznie.
No i teraz pierwsze pytanie dotyczące naszego tematu. Czy są państwo, czy, są, czy jest pani poseł zaskoczona tym, że w Senacie ta nowelizacja ustawy o Sądzie Najwyższym dość szybko przeszła przez głosowanie z tymi dwudziestoma dziewięcioma poprawkami, bo zapowiadało się różnie, różne głosy słyszeliśmy, że być może Senat będzie chciał wykorzystać nawet te trzydzieści dni na przeproce- przeprocedowanie całości projektu. Czy jest pani poseł zaskoczona, że poszło to jednak zdecydowanie szybciej?
Jestem zaskoczona, natomiast nie jestem zdziwiona, panie redaktorze, tymi poprawkami, a szczególnie tą treścią tych poprawek, które jak wiemy, no nie są do końca zgodne z konstytucją. No niestety mam wrażenie, że niektórym osobom zależy na tym, aby te uzgodnienia, które zostały podjęte na linii Warszawa-Bruksela, zupełnie wywrócić do góry nogami. I pytanie zasadnicze, czy, czy, czy opozycja szeroko rozumiana nie chce, żeby te pieniądze popłynęły, bo przecież słyszymy pana Trzaskowskiego, który mówi o tym, że rozmawiał z panią przewodniczącą, że on tutaj się domaga, żeby były kolejne jakieś elementy dołączane, które trzeba będzie wypełnić. Z drugiej strony słyszymy pana marszałka Grodzkiego, który zachowuje się tak, jakby co najmniej on prowadził te negocjacje, a przecież wiemy, że te negocjacje nie były prowadzone i ustalenia nie były przez niego prowadzone, a więc de facto żadnej wiedzy na ten temat nie ma. Także rzeczywiście zaskoczenie, jeżeli chodzi o szybkość, natomiast nie jestem zaskoczona, że kolejne trudności ze strony opozycji.
Czy to trudności, czy nie, o tym jeszcze sobie porozmawiamy, bo rzeczywiście to jest ciekawy wątek również w kontekście słów marszałka Tomasza Grodzkiego. Ale teraz zapytam pana posła Jarosława Rzepę, czy pan jest, panie pośle, zaskoczony, że w Senacie poszło tak szybko właśnie z nowelizacją ustawy o Sądzie Najwyższym?
Nie, nie jestem zaskoczony, bo jako, jako członek Polskiego Stronnictwa Ludowego prosiliśmy o to, żeby to posiedzenie się odbyło jak najszybciej, bo wiedzieliśmy o dzisiejszej wizycie szefowej Komisji Europejskiej. Zależy nam na tym czasie, zależy nam na tym, żebyśmy jako Polska kolejnego dnia nie płacili dodatkowego miliona euro. I w związku z tym to dobrze się stało, że, że już jesteśmy po pracach Senatu. Natomiast przypomnę pani poseł, że ta, te poprawki spotkały się z poparciem wszystkich senatorów, również z pani środowiska. Czyli mam, myślę, że tutaj dla państwa jest to duży problem, że senatorowie Prawa i Sprawiedliwości głosowali za tymi poprawkami, które pa, pani dzisiaj
Znaczy tu
Całość,
tutaj
senatorowie Prawa i Sprawiedliwości głosowali w zasadzie no, za całością projektu, z tymi
panie pośle.
za całością, ale za,
poprawkami to różnie było.
Taka drobna różnica, panie pośle.
e, e, no, ja myślę, że
Za, aczkolwiek zasadnicza.
dla, dla pani jest to dzisiaj bardzo niewygodny temat. Ja uważam, że te poprawki, które nasze, moje środowisko, moje środowisko, pani poseł, ja nie krytykuję, ja odnoszę się i bardzo proszę o szanowanie wszystkich tych, którzy mają inne zdanie aniżeli Prawo i Sprawiedliwość.
Pan jest jak zwykle zabawny.
Natomiast, szanowni państwo, te poprawki, które my w Sejmie próbowaliśmy zgłaszać jako te do projektu prezydenta, również nasi senatorowie zgłosili, zostały one przyjęte i mam nadzieję, że dzisiaj zostaną również przyjęte przez Sejm, bo one gwarantują to, że te środki zostaną uruchomione, w przeciwieństwie do tego, co państwo przegłosowaliście w Sejmie. I mam nadzieję, że te poprawki przyjmiemy po to, żeby, żeby też środki jak najszybciej zostały uruchomione, a jednocześnie, żeby nie było wątpliwości ze strony Komisji Europejskiej, czy to, tylko, czy to nie jest tylko pudrowanie e, zmiany, tylko zmiany nazwy, a tak zasadniczo nic się po prostu nie zmieni. Także tu wydaje mi się, że, że liczę na to, że w przyszłym tygodniu ten temat wstanie w Sejmie i, i te poprawki, które moim zdaniem są bardzo zasadne, jeśli chodzi choćby o przywrócenie sędziów, czy też, czy też nasza poprawka związana z siedmioletnim okresem stażem w Sądzie Najwyższym do nowej, do nowej Izby jako taki warunek też spotka się za, z
Dodajmy, dodajmy, drodzy Państwo, jeszcze do naszej rozmowy optykę marszałka Senatu Tomasza Grodzkiego, który wspominał również na jednym z wystąpień o tempie prac w Senacie, z czego właśnie to przyspieszenie wynika. Posłuchajmy.
Poprawki, które wyjdą z Senatu, które były już omawiane na komisjach, w znacznym stopniu przybliżą nas do uruchomienia środków Unii Europejskiej dla Polski, czyli będziemy starali się naprawić praworządność i zapewnić pieniądze dla Polski, których od roku z winy rządzących nie możemy otrzymać. Dlatego chcemy tę ustawę uchwalić jak najszybciej, stąd pilny tryb zwołania posiedzenia.
I teraz jeszcze wypowiedź na Twitterze, wpis na Twitterze pana marszałka, który możemy przeczytać. Senat poprawił ustawę o Sądzie Najwyższym, by lepiej wypełniała ona kamienie milowe, których realizacji oczekuje Komisja Europejska. Apeluje do większości sejmowej, by przyjęła poprawki, które przybliżają nas do otrzymania pieniędzy za realizację K P O. Ich odrzucenie może być negatywne, może mieć negatywne skutki dla wszystkich. No i teraz pytanie w również obliczu słów pani poseł. Kto tutaj nie chce tych pieniędzy? Bo pani poseł przed momentem mówiła, że te poprawki to wywracają do góry nogami to porozumienie z Komisją Europejską, że mogą skutkować właśnie niewypłaceniem pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy. No a tu marszałek Grodzki sugeruje coś zupełnie innego, że bez tych poprawek może tych pieniędzy nie być.
Redaktorze, tak jak powiedziałam wcześniej, pan marszałek Grodzki absolutnie nie brał udziału w negocjacjach, więc jego pojęcie na temat tego, co jest kamieniami milowymi i co rzeczywiście doprowadzi do tego, że te pieniądze, jakie były uzgodnienia, są po prostu zerowe. I taki jest fakt. To jest po pierwsze. Po drugie, przecież te poprawki przez państwa wczoraj zgłoszone są po prostu niezgodne z, z konstytucją, chociażby z artykułem sto osiemdziesiątym mówiącym o niezawisłości sędziów. Więc panie pośle, o czym pan tutaj opowiada? To jest, to jest kolejna kwestia.
Zaraz pani odpowiem.
A to, że jest pan zabawny, no to już panu nieraz mówiłam i do tej pory się pan na to nie obrażał, więc myślę, że pan dzisiaj się też nie obrazi. Natomiast rzeczywiście, panie redaktorze, sytuacja jest, szczerze mówiąc, no nie, nie od dziś widzimy, że wszelkie działania, jakie są podejmowane w, w temacie Unii Europejskiej, przecież wiemy, że przecież Komisja Europejska, złożyliśmy projekt K P O w terminie, Komisja Europejska miała go ocenić w ciągu trzech miesięcy, nie zrobiła tego, a nam wytykana jest dalej kwestia praworządności, że my tej praworządności nie, nie przestrzegamy, ale mimo tego, że nam to wytykają, stanęliśmy na wysokości zadania i podjęliśmy tę, ten temat. I rzeczywiście projekt, który jest projekt prezydencki z pewnymi, z pewnymi minimalnie, który został skorygowany, został pochwalony przez samą panią przewodniczącą. Więc tutaj te poprawki, które zostały wczoraj wprowadzone, po prostu spowodują to, że w związku z tym, że nie są zgodne z konstytucją, nie będzie mogła być po prostu ta ustawa podpisana de facto na koniec przez prezydenta. I pytanie do pana posła. Ja rozumiem, że tak państwo nie lubicie, to to, że państwo Prawa i Sprawiedliwości nie lubicie, to my już wiemy od początku, bo i rezolucje na, na łamach Unii Europejskiej i tak dalej, to wszyscy wiemy, ale że państwo nie, nie lubicie Polaków i nie chcecie, żeby te pieniądze w tej sytuacji, w której przyjęliśmy uchodźców, spłynęły do Polski, to jest dla mnie naprawdę przerażające.
Tutaj odnośnie tej kwestii, czy pan poseł jest zabawny, czy nie, to ja nie wiem, czy traktować to pozytywnie, czy negatywnie, ale przyjmijmy na potrzebę naszego programu, że ja jestem najbardziej zabawny i koniec tych przytyków.
To jest skandal.
Jeżeli chodzi o e, naszą rozmowę.
Znaczy, ja, ja nie będę się właśnie
Ale my się, panie redaktorze, bardzo lubimy z panem posłem.
Panie pośle, co pan... A to dobrze, to, to się cieszę.
nie będę, nie będę, nie będę się do tego odnosił, bo zawsze mówię o tym, żebyśmy się wspierali, ale nie przekraczali pewnych granic, bo one zawsze nam później utrudniają jakąkolwiek rozmowę. Natomiast, szanowni państwo, no, ta poprawka, o której pani poseł powiedziała, dotyczącej konstytucji, my nie chcemy, żeby sędziowie poszli w stan spoczynku, żeby do końca swojego życia zarabiali trzydzieści tysięcy złotych. Niech wrócą sobie tam, skąd wyszli, do swoich sądów okręgowych czy jakichkolwiek innych miejsc, z których pochodzą, a nie żeby państwo w ten sposób ich potraktowało. Dla mnie jest to oczywiste. Nie ma zgody na to, żeby ci sędziowie do końca swoich dni po trzydzieści tysięcy złotych pobierali wynagrodzenia. Czy się pani poseł z tym zgadza, czy nie? Takie jest nasze zdanie. Natomiast jeżeli chodzi o kamienie milowe, oczywiście trzeba je roz, rozgraniczyć na dwie części. Te merytoryczne, które były w zakresie ministra Pudy, który, który to negocjował i oczywiście tutaj doszliśmy do, do porozumienia z, z Komisją Europejską. Natomiast są te kamienie milowe związane z praworządnością. I niestety my dzisiaj, i Komisja Europejska również oczekuje od Polski spełnienia tego, czyli powrotu sędziów, żeby nie karać sędziów, sędziów za to, że zgłaszają pyta-, zapytania prejudycjalne do komisji, do, do Strasburga i do, do Luksemburga. O to tym wszystkim chodzi. Pani, pani to doskonale to wie. A likwidacja Izby Dyscyplinarnej tak naprawdę w tym wymiarze, w tym wykonaniu, które, które nie będzie tak szeroko, mówię o tych dodatkowych elementach, naprawdę nic nie da. I dlatego te nasze poprawki mają wam pomóc w tym, żeby Komisja Europejska miała jasność w sprawie i żeby te, te kamienie milowe, te nazwijmy właśnie praworządności były spełnione. I po to są te nasze poprawki senackie, które mam nadzieję, że we wtorek, w środę lub czwartek przegłosujemy w Sejmie.
To ja tutaj jeszcze dodam wypowiedź sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta pani Małgorzaty Paprockiej, która mówi w ten sposób. Te poprawki kluczowe dotyczące nieważności wyroków Izby Dyscyplinarnej, te związane z sędziami Sądu Najwyższego orzekającymi w Izbie Dyscyplinarnej oraz te związane z dodatkowym stażem, gdy będę pytana na komisji, zajmę stanowisko negatywne wobec tych poprawek. Ja tu przewiduję, gdzieś opierając się na swoim doświadczeniu w obserwowaniu właśnie polityki, że te poprawki Senatu w większości albo i wszystkie po prostu nie przejdą przez Sejm. Ale teraz kolejne pytanie dotyczące tych kamieni milowych i tutaj powołam się na, wy- na wypowiedź ministra Funduszy i Polityki Regionalnej Grzegorza Pudy, który w rozmowie z gościem niedzielnym mówi w ten sposób. Krajowy Plan Odbudowy za- zawiera czterdzieści osiem reform, sto szesnaście powiązanych z nimi kamieni milowych oraz pięćdziesiąt cztery inwestycje i sto sześćdziesiąt sześć wskaźników. Teraz pytanie do pani poseł. Czy te sto szesnaście kamieni milowych to jest sto szesnaście ewentualnych powodów blokowania pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy? Bo te trzy główne o Sądzie Najwyższym, o których często rozmawiamy, to są kamienie milowe dotyczące w zasadzie tej pierwszej transzy pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy.
I dokładnie tak jak pan redaktor wspomniał, jednym z kluczowych była właśnie likwidacja Izby Dyscyplinarnej. Natomiast rzeczywiście widzimy, że jest to dokument dosyć złożony. I być może, niestety, może się okazać, że po spełnieniu tych wymogów Komisja Europejska dzięki naszej kochanej opozycji stwierdzi jednak, że trzeba wymyśleć jeszcze jakiś kolejny argument zgodnie z, ze słowami jednej pani komisarz, że Polskę trzeba głodzić i znajdą jakiś kolejny pretekst do tego, aby tych pieniędzy nie wypłacić. Tych pieniędzy, które jak wiemy zostały nam już dawno przyznane, dawno nam się należą, bo to są przecież pieniądze na odbudowę po pandemii. No już nie mówiąc o tym, że kolejne kwestie przed nami, panie redaktorze. Mam tutaj na myśli ten miliard, który został przeznaczony na uchodźców, żeby nam to zrekompensować. Wiemy wszyscy, że wniosek, który żeśmy składali, opiewał zupełnie na inną kwotę, na jedenaście. I teraz pytanie, czy w kontekście tego, że będziemy się mierzyć z kwestią przywozu zboża, żeby pomóc Ukrainie, czy tutaj na Komisję i na Unię Europejską będziemy mogli liczyć, bo przecież to nie tylko nasz problem, tylko problem światowy.
I minuta dla pana posła Jarosława Rzepy. Panie pośle.
Szanowni Państwo, Pani poseł, ja myślę, że przede wszystkim jeżeli chodzi o to merytoryczne kamienie milowe, to myślę, że tutaj to porozumienie jest. Natomiast Komisja Europejska od, właściwie tak naprawdę od dawna wskazuje na te kamienie milowe dotyczące praworządności i z tym będziecie mieli Państwo przede wszystkim problem, bo widzę, że pani szefowa Komisji Europejskiej chce Polsce dać te środki, ale z drugiej strony wie też, że nie można odejść od praworządności, ponieważ jest stan wyższej konieczności. To jest taki wewnętrzny konflikt, w którym nie tylko ona ma problem, ale myślę, że i też komisarze, poszczególni komisarze, którzy tą decyzję będą podejmowali. Ja chciałbym, żeby te środki jak najszybciej przyszły, bo dzisiaj to państwo rządzicie i państwo jesteście odpowiedzialni za te opóźnienia, państwo jesteście odpowiedzialni, że część tych środków zjadła inflacja i państwo jesteście odpowiedzialni za to, że nie skorzystaliśmy z zaliczek. No niestety, nie możecie na opozycję zrzucić tego, że nie potraficie rządzić dobrze i skutecznie i prowadzić dobrze polityki zagranicznej. Taka jest prawda, takie są fakty, pani poseł.
Panie pośle, rzeczywiście mamy
Drodzy,
Takie są fakty.
problem z opozycją w Parlamencie Europejskim, która bezczelnie domaga się za każdym razem karania Polski, własnego kraju.
Myślałem, że chciała pani powiedzieć z opozycją, że opozycja, z opozycją w
wszyscy
Tutaj panu przyznam
naszym
chcemy pieniędzy z
rację.
parlamencie i chcecie zlikwidować opozycję.
Krajowego Planu Odbudowy, ale tutaj są drobne albo i spore nawet różnice, jeżeli chodzi o szczegóły. Dziękuję Państwu pięknie za rozmowę. Pani poseł Marta Kubiak, Prawo i Sprawiedliwość, pan poseł Jarosław Rzepa, Polskie Stronnictwo Ludowe byli
Dziękuję, miłego dnia życzę.
Dziękuję również, pozdrawiam serdecznie.
moimi Państwa gośćmi. Dobrego dnia życzę Państwu. Zachęcam do pozostania z telewizją w Polsce kropka p l. Do zobaczenia.